Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witamy was w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. My idziemy kontynuować główny wątek, a wy możecie stawić subika, żeby być na bieżąco.
Dokładnie. Nie wiem jak, ale musimy trochę iść na pieszo.
Tak, wydawało mi się, że w tym etapie powinniśmy mieć już miotłę odblokowaną, ale nie mamy.
Mi się wydaje, że miotłę dopiero dostaniemy później chyba.
O, podejdź tutaj po lewej stronie, to odblokujesz tą kapliczkę.
Faktycznie.
Między odcinkami przeteleportowaliśmy się do Hogsmeade, sprzedaliśmy niepotrzebne rzeczy i w sumie wróciliśmy do Hogwartu. To tylko w celu, żebyśmy mogli podnosić nowe rzeczy, żeby nie było znowu tej przykrości, że tyle nowych rzeczy, a nic nie można podnieść.
Trochę...
O, tu kolejna kapliczka po prawej.
Tak.
Proszę bardzo, jedna.
Tu jeszcze nie możemy...
Klasa zajęć, tak.
Hihihi. A nie, tego nie można? Myślałam, że kiedyś można było. Dobra, tu na razie nic nie możemy jeszcze otwierać, z tego co wiem.
To więźnia Azkabanu można było niszczyć te dynie i fasolki wypadały.
Tak. <laughs>
Nie no, strasznie dziwna sprawa. Ale nawet misje poboczne by nam... Nie no, myślę, że dostanie miotły to bardzo ważna rzecz.
Dobra. To nam się przyda później do... Coś tu jeszcze jest. Nie, na razie nie ma. To lecimy dalej w takim razie.
I tutaj musisz zawinąć. A, jeszcze grzyby.
Sobie grzybka pozbieramy.
Muchomory.
Ups.
O, to jakiś bambik sobie jeszcze chodzi.
Bo trzeba tędy przejdę? Nie. Ale tu są muchomorki.
A tu tutaj prosto masz iść, nie do góry.
Tak. O, tu sobie jeszcze zbierzemy.
Dobra.
Co by nam... Wszystko? Wszystko. Okej.
W ogóle dziwne, że muzyka teraz nie gra w tym etapie. Nie wiem, czy coś tu tam się zwiesiło, czy jak.
Faktycznie.
Dobra, ale na szczęście już nie jest daleko. To chyba jeden z ostatnich momentów, kiedy chodzimy na pieszo.
No, tutaj jeszcze jeden.
Ale chyba musisz...
Chodź tu.
O, elegancko. Bo później już będzie miotła, będzie hipogryf. I jeszcze jest jeden chyba środek transportu, ale jego nie miałem odblokowanego, więc...
To jak widzicie, tam są takie balony, które były chyba 10 sekund temu. I je będziemy też zbijać.
Tak, będzie tutaj taka zręcznościowa minigierka, można powiedzieć.
Tam są.
No takie wyzwanie.
Ale ciężkie to będzie. <laughs>
Czy my mieliśmy tutaj cały czas, bo widzę, że właśnie się świeci. Tutaj kapliczka.
No tak myślałam, że tu mogliśmy iść.
Kurczę, to ja nie widziałem tej tabliczki.
No, mówiłam ci, że raczej chyba i tam też pewnie będziemy mogli się... Czy ja tędy ładnie zejdę? Tak.
To coś zbambikowałem, coś przeoczyłem.
Ja mówiłam, że chyba można. Dobra, tu się troszeczkę sturlam do Hagrida, widzę.
No to trudno. Jak to mówią, nie popełnia błędów ten, który nic nie robi.
Tak.
I trzeba się jakoś pocieszać.
<laughs>
Tu coś jest, jakaś zagadka.
Tu Hagrida.
Widzisz? O co tutaj chodzi? O, nie no, z tej strony nie.
Tu nigdzie nie wejdę.
Dziwna sprawa. Co to jest za ikonka? Jakiejś strony, ale... O!
Wow.
Gdzie ja jestem?
W poprzednim odcinku też znaleźliśmy tą kartkę i przyznam szczerze, nie wiem, jak ją jeszcze raz otworzyć. I być może to ma jakiś związek z tym? Taką kartkę z zagadką jakby.
103, nie, aha, i to jest już wyjście.
Revelio.
A użyj tutaj Revelio. Nie no, nic nie pokazuje.
No.
Za domkiem. Nie, nie, nie. Jest tutaj, patrz, przed tobą.
Tu mamy kartkę. O czym to będzie karteczka?
To jest kamień szlifierski.
Narzędzia gajowego, no narzędzia Hagrida. <laughs> Można by przypuszczać, że ten zestaw narzędzi może zostać zaczarowany do stworzenia wszelkiego rodzaju wyposażenia przytulnej chaty w rozmiarze, jaki może potrzebować jej mieszkaniec.
No, duża chata, ale małe drzwi. Chyba później mu powiększą, jak się Hagrid tu sprowadzi.
Tu mamy kurkę?
Tak, kurka sobie dziobie.
Cześć kurka. Chyba na przykład w Fortnite to można latać.
This could prove dangerous if I'm not careful.
Tak, ją tak podnosisz i za nóżki trzymasz i skaczesz.
Tak.
No i sobie lecimy. To nasz Harry mówił, że wygląda niebezpiecznie, ale póki co to
To jakie ładne drzewka, różowe. Okej, tu już jesteśmy. Aha, i tu dopiero sobie odblokujemy.
It is good to see you, my friend.
tak.
Okej.
I może z nią pogadać.
No dobrze, dobrze, dobrze. Też dobrze ci widzieć, ale najpierw trzeba odblokować.
Hello, Natty. How are you?
I am well, thank you.
Przebraliśmy się jeszcze między odcinkami.
Tak.
I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you.
Coś się nas martwi, wow.
I'm all right at the moment.
If you don't mind my asking, why were they looking for you?
Chyba jej w oko wpadliśmy. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, my mamy jej ufać, czy raczej nie?
Myślę, że będzie jedną z takich przyjaciółek naszych. No nie wiem, jak chcesz.
Dobra, możemy.
They want something that Professor Fig and I found at Gringotts.
When were you at Gringotts?
Just before we came to Hogwarts.
Może nam pomoże w przyszłości.
In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage.
To chyba za dużo informacji dla niej naraz.
What on earth?
There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest.
O nie, on zaraz jeszcze powie, że widzi tą...
Professor Fig says I have a rare connection to a powerful
Nie.
No dobra,
form of ancient magic.
Dobra.
to się wygada ze wszystkiego.
What does that mean?
Co to znaczy?
Zaraz pół szkoły będzie wiedziało.
I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain.
No nie wiem, czy to był dobry pomysł, tak szczerze mówiąc.
I know that's a lot to absorb.
Uważam, że nie.
It is. And I will have more questions.
A może nam pomoże później.
For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sirona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own.
What sort of stand?
Okej.
Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home.
Ale jej nie było w Trzech Miotłach. To skąd ona zna tą postawę jej? Tam byliśmy z Sebastianem w Trzech Miotłach.
No właśnie, więc...
A ona nam tak opowiada, jakby to widziała.
Uff, to co? Które wybieramy?
Nie wiem.
Dobrze to słyszeć. No dobra.
Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrok.
I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise.
That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow?
Jesteś w piątej klasie.
I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student.
A wy takie rzeczy planujecie?
I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs.
All right, but how?
I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to.
Okej, będziesz podsłuchiwała. No dobra.
I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me.
Thank you, Natty.
Mogli to bliżej szkoły obgadać. No dobra, ale to w sumie...
Bo Jezus, co tu się dzieje?
What's going on here?
Wait.
No, podejdź tam, zobacz, co się dzieje. Okej, tu mamy misję skończoną. Teraz znowu pomóż nieznajomej.
Revelio.
Dobra, ale gdzie? Tam, okej.
Gdzieś po lewej stronie. To jest jakaś inna misja, do której idziesz.
Archie, I don't have time to argue.
No dobra, okej.
I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister.
Bo wiesz co, to chyba chodzi o
Ci się kłócą po prostu.
I never thought Ranrok's loyalists would go this far.
tamten żółty znacznik.
Dobra, to nie wiem, brać od niego?
No dobra, weź tą misję
Okej.
I'm too tired for your
poboczną.
Pardon me, is
stories, Theophilus.
Będziesz leżała jakby
everything all right?
You stay right
na kupce do zrobienia.
Hardly.
here where I can see you.
I've just lost my business and almost my life.
Tam ci się kłócą w tle.
You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrok and his loyalists will spare no one.
They attacked you.
Oh, Ranrok has no patience for goblins who won't join him.
On ma nohal.
While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer.
Jakie uszy. <laughs>
When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings.
Obrazy na pewno.
Jesteś malarzem? Koło wody to niebezpieczne.
You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter?
I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal or associated with Gringotts.
No tak, jak większość goblinów
<laughs> W banku.
I wager my finest brush that Ranrok's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling.
pracuje u Gringotta.
Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again.
Ojoj. Ja bardziej myślałam, że on ma jakieś obrazy, które wiecie, można sprzedać. A on to je, że akurat pod pałkę tylko, no to...
Has Ranrok's lot ever attacked you like this before?
They've been taunting and threatening me for a while now, but they've always believed that violence is the only way to get what they want.
Ciekawe, co ma w takim razie, skoro mu grożą.
Things have taken a much darker turn of late. Ranrok is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrok assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind.
Okej, czyli on chce, żeby się do niego przyłączyli.
Zbiera armię goblinów.
Żeby lojaliści rośli w siłę.
I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts.
That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them.
Dobra, my raczej odzyskamy je któregoś razu.
I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however.
Tak, któregoś razu się przejdziemy do tego obozu.
Slim though the chances may be, I'm holding out <laughs> hope that some of what was taken is returned to me.
Rozwalimy go w pył. Co on ma pod nosem? <laughs> Chyba cień się jakoś tak źle rzucał, ale wyglądało jakby, wiecie.
It was nice meeting you. <laughs> Wish it had been under better circumstances.
Może zmieni na misję główną i tam mamy obok.
Tak.
Wyglądało, jakby jakiś duży włos mu tam wystawał. Tak, to jest to.
Okej. Łamigłówki Merlina. Co to?
A tutaj możesz sobie kaczki puścić.
Aha. Kaczucha. Dobra, jak ja mam tam podejść? To jest tutaj.
No to w prawą stronę chyba będzie najkorzystniej.
Up. Tak ciężko było ci wejść.
Te łamigłówki w ogóle, fajna sprawa, tylko w tej grze jest ich ogrom.
Tak.
After what Ranrok did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what
Coś koło chyba 80, 90, coś takiego.
Tam coś jeszcze jest.
happened.
Tam też jest jakaś misja poboczna, którą można sobie później kliknąć.
O wow.
O, tu walka będzie.
I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research.
Chyba dam tobie, tak na wszelki.
I do not have time to...
Co bym tutaj nie zrobiła, wiecie.
Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time.
<laughs>
Wygląda, jakby z klasy uciekli.
Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you.
A student? You can't be so...
Enough out of you.
Leave her alone.
<laughs> Komicznie wyglądamy.
Incendio!
Dobra, incendio.
Put you out of your...
Pan go zniszczymy w pył.
Wow, chwila, moment go nie ma. R1 możesz użyć?
Accio!
A wiesz co, chyba go...
Incendio!
R1 weź. Okej, no dobra.
Dobra, proszę, R1. Skrzynią w głowę, wykończenie.
No i pięknie. Chwila, moment i... O nie, jeszcze jeden.
O, jest ich więcej.
Jakiś teraz...
I'll watch the light go out
Czy ja mam może tą specjalną moc?
O wow, zakapturzony.
of your eyes.
Jak cyrkowiec wygląda.
Tak.
Okej, w tej części przewodnika poświęconej kolekcjom znalazł się nowy typ wroga. Znajdziesz tam cenne informacje o przeciwnikach, na przykład o ich podatności na działanie niektórych zaklęć.
Jaka muzyka jest taka jeszcze, wiecie, złowroga. O wow, jeszcze więcej ich jest.
I see you. We can hold them off.
O, dobra, to zadziałało, a nie byłem pewny.
I'm not going anywhere with you.
Uważaj, unik.
You'll take this student over my dead body!
Dobra.
Levioso!
Może...
You
O kurde, dobra, muszę zwracać uwagę.
child!
Może kapusty mu rzucimy.
Tell Rookwood to find me himself.
Tak, to jest dobry pomysł.
Na pewno tą musimy się zająć w pierwszej kolejności.
Accio!
Dobra, wypijmy sobie.
Sik, szak, szok. O, wypiłeś w ostatniej chwili. Wow, brawo, Majki.
Poczekaj, bo muszę do niej podejść bliżej, żeby incendio rzucać.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie jeszcze został?
Tam.
Tam, ale już kapusty się nim zajmują, widzicie? Są przepiękne rośliny.
Ale bierz go.
Dam mu jeszcze jedną kapustę.
Jak go tam gryzie?
Zabawne z tymi kapustami, naprawdę. Są chyba najbardziej pomocne.
Miałem jakieś wyzwanie pojedynkowe, w ogóle nie zwróciłem na to uwagi.
What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts.
Podejdź do niej.
A, tam jesteś, no dobra.
Czai się w krzakach.
Are you all right?
I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you?
Tak wyszło.
Ashwinders?
Wielki.
Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you.
It's a long story, but thank you for your help.
To chyba nielegalne. Dorośli mężczyźni się interesują piątoklasistą.
Well, you've avoided them for the moment.
No troszkę.
Priya warned me things were getting dangerous.
Ale ma chyba więcej niż 15 lat.
Best get moving on my research before they return.
Chyba, albo dopiero właśnie skończył.
Mam nadzieję.
Kim jest Priya? Zapytamy się.
You mentioned someone named Priya.
Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at
Co?
No, postępowa gra.
Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do.
You're a researcher.
Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life.
Czyli to będą zagadki Merlina?
No właśnie tak.
I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth.
Mere myth. <laughs> You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts.
O wow.
Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here
Merlin chodził do Hogwartu, proszę bardzo.
No, w sumie historia Merlina jest chyba
centuries ago.
Fixtures?
angielska.
These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area.
Czyli będziemy szukać filarów.
I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. <laughs> He was terribly fond of puzzles and enigmas.
Czyli Merlin był ze Slytherinu. Staje się to trochę nudne.
Fascynujące. <laughs>
I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials.
Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallow sweet is an important component in getting the trials to work.
Malwa? A co malwa nam zrobi?
Liście malwy otworzą tą zagadkę.
Mallow sweet.
Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings.
Okej, czyli Merlin lubił malwy.
I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted.
<laughs>
You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if...
No dobra, tu już trochę przynudza ta babeczka, tak szczerze.
The mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols.
Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis.
Tak jak mówiłem, te zagadki nie są trudne.
I brought a trunk chock full of mallowsweet with me.
No czasem można się nakłopocić, ale
It's just over there by my
Okej.
Przeważnie to one nie są trudne, ale są nużące, bo jest ich ogrom i są
This trunk.
Yes, take plenty, even if you already have some.
powtarzalne. No dobra, weź całe te listki.
I have the mallowsweet.
Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swirl on the ground.
Dobra, dałoby się to przyspieszyć na pewno, bo strasznie dużo historii opowiada o tym wszystkim.
Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swirl, and we'll see what happens.
A nie wiem, czy to aż takie kluczowe jest dla całej rozgrywki.
Dobra. Ale rzuciliśmy.
O i otwiera się.
My word! Did you see that? The vines disappeared!
What should I do now?
This is uncharted territory. I am curious about these pyres.
Gdzie ty jesteś? Rozumiem, że teraz to musimy podpalić.
Tak. Nie, nie, musisz się uderzyć zwykłym zaklęciem.
Jesteś pewien?
Nie, nie jestem. Może podpal?
Incendio!
Merlin's beard!
A, dobra, pamiętam.
The flames make the pyre sink.
To musi się podpalić wszystkie naraz.
Jejc.
A, ale mój to tak daleko nie działa.
Jeszcze?
Nie, tylko 3. I pierwsza zagadka odblokowana.
Gdzie to jest? Tutaj. Wow. Ale pad wibruje.
Gorsza wiadomość jest taka, że będzie trzeba zrobić wszystkie te zagadki, żeby platyna wpadła.
Beard, how beautiful!
A nie zawsze to tylko jest ogień, tylko
A jak wspomniałem, jest ich dosyć dużo.
What a day.
są różne.
Hardly believe it.
<laughs> No nieźle, fajnie, fajnie, fajnie. I co? Teraz staniemy sobie tu, proszę bardzo.
Patrz, tu Merlin się w ogóle pojawia.
W Merlinie. <laughs>
<laughs>
No dobra, no to mamy pierwszą zagadkę.
I take it we can call that a success?
We can indeed. However, I now have even more questions.
Świetnie.
How does it work?
<laughs>
I must review my notes. I may have
No
No dobra.
missed
dobra, masz co
Ty
something.
studiować.
przejrzysz notatki.
Are all of the trials like this one?
Hmm? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground.
Ale każda zagadka jest inna.
You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research.
Fajnie, że mamy zagadki, ale wolałbym miotłę już.
Tak, a przynajmniej szybciej byśmy się do nich mogli dostać.
My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you.
No dobra.
And do be careful out here.
I proszę, kolejne zadanie tutaj.
Now I've got what I needed, I shall return to the safety of my notes
Coś jeszcze gadasz, matko kobieta?
Tak, jeszcze sobie dogada chwilę i
and books.
Dobra.
mamy zadanie z głowy.
Revelio.
A czy ona tutaj coś mała? Nie.
Można też podejść tu to zadanie wziąć poboczne.
Okej, ona to sobie się pakuje i rozumiem, że będzie uciekać.
Ale jak zwinęła wszystko do walizeczki.
Pum, puf i nie ma.
I szybka deportacja.
Tak. Dobra, tam ktoś stoi.
Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you.
O!
You can find him near the Great Hall.
Okej.
A duchy nas szukają.
Okej, tylko zanim do duchów przejdziemy, zapytamy się,
Hello. Can I help you?
Oh, thank goodness.
czy czymś możemy pomóc?
Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys.
No dobra, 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 dobra.
Dobra, wszystkie tytuły teraz
I was hoping
Dużo, spoko.
wymieniaj.
someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of
No dobra, co tam chcesz? No
Z
the lake.
świetnie.
dna? A czy ja ci na nurka wyglądam?
Might you be the one to help me?
Podwodna przygoda, brzmi ciekawie.
No dobra.
Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more.
Splendid! Precisely the response I'd hoped for.
What do you need help retrieving?
Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for
Trochę nasz Harry jest jak taki trochę wiedźmin. Tylko że Harry robi za darmo.
Wiedźminowi zabrania kodeks.
what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother.
Nie brania?
Tak.
Aha.
They never returned.
Ach.
I'm so sorry.
Jakiś kodeks trzeba wprowadzić Harry'emu.
What happened to them?
We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned.
Okej, utonęli i zostawili coś na dnie.
Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night.
Aha, i od tego momentu stoi nad jeziorem i szuka jakiegoś
If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace.
towarzysza, który jej tam zanurkuje.
Dobra, a nie wystarczy użyć Accio i wyciągnąć wszystko?
What exactly is an astrolabe?
Właśnie, tam jest astrolabium.
It's an astonishing ancient navigational tool, essentially a handheld model of the
Przyrząd nawigacyjny, aha, okej.
Magiczny GPS.
universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses.
Do obserwowania gwiazd to służy. No dobra, to myślę nawet w sumie nam może potem przydać.
Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back.
No dobra.
You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys.
Zapytajmy się jeszcze o tym.
Why would I know your family?
That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity.
Świetnie.
We are known for our contributions to science and art.
Skoro tak mówisz, nie jestem pewien.
I'm surprised you haven't heard of us, frankly.
Skoro ma taką dużą naukę, to czemu jest w Slytherinie, a nie w Ravenclawie?
But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly
Nie? Tak.
Bo jest jeszcze żmiją.
one day will.
Hicks.
It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value.
I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule.
W ogóle oni wszyscy, wiecie, ubrani są w takie uniformy domów, a my taki, proszę bardzo.
My best guess is that it's just over there,
My za profesora się przebraliśmy.
Czapeczka, szaliczek, jakaś szata, <laughs> jakieś rękawice, okulary.
about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back.
Dobra, czy my chcemy tutaj zanurkować teraz, czy może w przyszłym odcinku?
I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family.
Może w przyszłym odcinku zanurkować, bo
It sounds as if
No dobrze.
jak uważasz zresztą?
her astrolabe is just northeast of the dock.
Ha, ty już do wody wpadasz.
I should dive down and see.
Dobra, co my tu możemy teraz zrobić? Tobie daję na razie. Bo mi zostało jeszcze...
No dobrze, to myślę, że dzisiejszy odcinek w takim razie będziemy kończyć.
Okej.
Więc jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, żeby być na bieżąco i nie przegapić naszego nurkowania w przyszłym odcinku.
Dokładnie.
Wpadajcie do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Tak, i tu macie też mój nick.
I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.
Hejka!